Czwartek, 7 kwietnia, dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem 27. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Jutro o 20:30 na Stadionie Króla spotkanie ŁKS Sandecja Nowy Sącz, spotkanie sąsiadów w pierwszoligowej tabeli i ostatnie spotkanie przy jednej dostępnej trybunie. Z nami trener ŁKS-u Marcin Pogorzała. Panie trenerze, jak nastroje przedmeczowe?
No, nastroje jak przed każdym meczem, bojowe. I co? I walczymy o 3 punkty.
Czekamy na pytania.
Dzień dobry, panie trenerze, Oskar Bugajna, ŁKS Fans.pl. Na rozgrzewkę zapytam się, jak wygląda sytuacja kadrowa. Ktoś wrócił już do treningu, do składu?
O, no tak, jakby to dzieje się na bieżąco. Zawodnicy wracają, są też tacy, którzy niestety, ale nam z przyczyn zdrowotnych w tym meczu nie będą mogli wystąpić. No jakby nie chciałbym tutaj o jakichś tam konkretach mówić za dużo, bo też jeszcze jest chwila i w niektórych przypadkach te losy się będą tam ważyć do końca, natomiast no, my kadrę już gdzieś w głowie mamy i wierzę, że ona będzie wystarczająco dobra, żeby zagrać dobry mecz i go po prostu wygrać.
To ja pociągnę temat i zapytam o konkretnego zawodnika Marcel Wszołek. On ostatnio w meczu rezerw no, zszedł z bólem, z wielkim grymasem bólu po zdarzeniu. Dzisiaj, jak tu przyjechaliśmy, wychodził, czyli pewnie trenował, można zakładać. On jest zdrowy, czy tam coś jednak się stało Marcelowi?
Marcel dzisiaj już trenował normalnie, tak mogę powiedzieć, więc rzeczywiście jakąś tam przerwę w treningach miał, no i to jest kwestia już naszej oceny, czy on jest po pierwsze zdrowy i czy, tak jak powiedziałem, tutaj w tym przypadku już jest raczej ok, po prostu czy jest gotowy, czy jest w dyspozycji takiej, żeby być do dyspozycji w meczu, no to temat jest otwarty.
To ja może jeszcze zapytam w ten sposób, jeżeli nie chce pan ujawniać nazwisk. Ilu piłkarzy jest pan pewien, że nie będzie mogło wystąpić w tym piątkowym meczu?
3.
Trzech. Okej. A to już idąc w kierunku tych tematów meczowych, a gra, można powiedzieć, chyba z meczu na mecz poprawia się, ale jeszcze trochę gorzej z tym punktowaniem. No, z Podbeskidziem mieliście trochę tych szans. Ostatecznie no, Podbeskidzie także miało te szanse. Teraz wchodzicie no, już w naprawdę kluczowy moment, jeszcze szczególnie, że gracie z rywalem, tym sąsiadem w walce o baraże. Więc jak się czujecie, podchodząc do tego spotkania, mając w pamięci te dwa ostatnie mecze, także z takim, no, z liderem i z także rywalem w walce o baraże?
No tak, no to wiedzieliśmy oczywiście już przed meczem z Podbeskidziem, że ta seria tych meczów, powiedzmy, z zespołami, które wyłączając tam Zagłębie Sosnowiec, też groźny zespół, no ale jakby nie z tych naszych okolic w tabeli w tym momencie. Więc zdajemy sobie sprawę, że to są mecze, tak się mówi, o 6 punktów i ja się z tym zgadzam. Wiemy, że to jest kluczowy moment, ważny moment, widzimy, co się dzieje też po tej, że tak powiem, odrobionej, zaległej kolejce w tygodniu. Zespoły, które są w szóstce czy w okolicach tej szóstki punktowały, w okolicznościach też takich, jak wiemy, często gdzieś tam zdobywając gole w końcówkach meczów i no, my wiemy, że już ten czas ucieka i już go nie zostało za dużo, tych meczów też jest coraz mniej, no i zdajemy sobie sprawę, że trzeba zdobywać po prostu punkty, nawet nie tylko jeden, ale najlepiej komplety. No, ale to też nie jest tak, że my nie mieliśmy takiej świadomości, nie wiem, 3 tygodnie temu i wtedy mówiliśmy sobie, nie no spokojnie, jeszcze tam możemy sobie stracić gdzieś punkty, bo się zepniemy na przykład ostatnich 8 kolejek. No nie jest tak, no, tak jak powiedziałem czy jak odpowiedziałem na to pierwsze pytanie, no jesteśmy bojowo nastawieni, no bo jak mamy podchodzić? No i gramy po prostu o kolejne 3 punkty i zrobimy na pewno wszystko, żeby one tutaj w końcu na tym naszym stadionie też zostały, bo z tym punktowaniem u siebie też jest słabo, tak trzeba to powiedzieć, wiemy o tym i będziemy chcieli to za wszelką cenę zmienić.
Młodzi dali dobry, dobry impuls w piątek, wchodząc w drugiej połowie. Mówię no oczywiście o meczu z Podbeskidziem. Czy mają szansę, czy pan czuje, że oni w rywalizacji z tymi bardziej doświadczonymi zawodnikami po prostu mogą sobie walczyć to miejsce, skoro dali, no mówię, ten dobry impuls z Podbeskidziem?
No tak. Mogą nastąpić jakieś zmiany w wyjściowym składzie, mogą też do tego wyjściowego składu wskoczyć młodzi zawodnicy. Ja nawet nie chciałbym jakby dzielić ich na młodych czy nie młodych, no po prostu na takich, którzy dają zespołowi dużo albo dają w danym momencie niewystarczająco dużo w naszej ocenie. I nie mamy jeszcze decyzji może podjętej, tak szczerze mówiąc, po prostu ostatecznie, natomiast jest to możliwe, że część młodych zawodników jakby no, na przykład młodzieżowców wystąpi w większej ilości, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. Natomiast to też nie było tak, że tymi młodymi nie graliśmy, no bo Janek Kuźma czy Mateusz Bąkowicz, no oni występowali i tutaj po prostu mogą ewentualnie dołączyć kolejni.
A co z tym Romanowiczem? Pochwaliliście się przed Podbeskidziem, że trenuje z wami. On się tak kręci między pierwszą drużyną a rezerwami. Nie było go w kadrze na Podbeskidzie.
Czy my się pochwaliliśmy? No nie wiem, czy to była kwestia chwalenia się, no po prostu poinformowaliśmy chyba bardziej w takich kategoriach, bym to rozpatrywał. Trenuje z pierwszym zespołem Kuba, wygląda bardzo, bardzo dobrze, jeżeli mówimy o treningach. Oglądaliśmy mecz na wyjeździe w Białej Piskiej i oceniamy te jego powiedzmy poczynania w pierwszym zespole, oceniamy je dobrze. Do tego wszystkiego dochodzi też jeszcze jakaś hierarchia, jeszcze jakaś kwestia, że tak powiem, kolejności otrzymywania szans czy czegoś takiego. Chcemy tych zawodników weryfikować w dalszym ciągu, bo Ja jestem tutaj pierwszym trenerem od kilku tygodni, od kilku meczów i po prostu z każdym z tych zawodników ja chcę zbudować po pierwsze jakąś relację, chcę być na tyle, na ile to jest możliwe, też fair wobec każdego z nich i po prostu inna rola jest powiedzmy zawodnika, który zaczyna w pierwszej jedenastce, inna trochę jest rola zawodnika, który wchodzi z ławki. Dużo, naprawdę bardzo dużo nad tym myślimy i to nie jest tak, że tutaj ktoś ma plac z urzędu, czy bo mu się należy, czy bo jest starszym zawodnikiem, a młodszy nie ma szans, czy odwrotnie, czy ktoś wszedł z drugiej drużyny, tylko wszystko ma swoje miejsce i swój czas i myślę, że na temat Kuby jeszcze w tym sezonie będziemy rozmawiać po jego dobrych występach i tak bym się do tego odniósł chyba.
Dziękuję.
Krzysztof Synicki, Telewizja TF. Panie trenerze, mówimy na początku konferencji, mówiliśmy, że to sąsiad w tabeli. Zdaje się, że chyba tak samo punktujecie wiosną, bo i u was 9 punktów, i u nich 9 punktów. Pamiętam pierwszy mecz na wyjeździe w Łodzi w sumie, uratował go Maciek Radaszkiewicz. Czy ten mecz jutrzejszy może być taki sam, też taki trochę może trochę w klinczu, może będzie trochę ciężko się przebić, czy właśnie z waszej strony jakby więcej argumentów jest, żeby ten mecz ułożyć sobie, ustawić?
No ja powiem szczerze, że do pewnego momentu sezonu liczyłem jakby w końcu na taki mecz, który uda się ustawić, że tak powiem, czyli załatwić go przynajmniej albo zbudować jakąś dobrą pozycję wyjściową, na przykład przed drugą połową, że w końcu te pierwsze sytuacje, jakie tworzymy, będą wykorzystane i że po prostu dzięki temu ta swoboda w grze będzie mogła być większa, ten spokój taki też w naszych poczynaniach będzie mógł być większy, ale teraz już się nie oszukuję, no jakby nie liczę na to, że my załatwimy jakikolwiek mecz, być może właśnie w związku z brakiem już moich oczekiwań, być może właśnie taki mecz się przytrafi paradoksalnie, ale ja już na to naprawdę nie liczę. No spodziewam się, że my w każdym z tych meczów, które zostaną nam do rozegrania w tym sezonie, że my będziemy musieli od pierwszej do ostatniej minuty po prostu orać na to, żeby ten, w cudzysłowie orać, tak, żeby ten dobry rezultat osiągnąć i nawet jeżeli to będzie znowu 90. minuta, no to po prostu my musimy być na to gotowi, żeby to zrobić. I jeżeli to będzie pierwsza, no to super, ale to zostanie jeszcze 90 do tego, żeby ten wynik czy poprawić, czy utrzymać. No, także nie do końca chcę się bawić w jakieś takie przewidywania, jaki ten mecz może być. My będziemy mieli na niego oczywiście swój plan. Natomiast tak odpowiadając ogólnie, no to już nie chcę się nastawiać na to, że uda się coś załatwić wcześniej, zapewnić wcześniej. Po prostu do 90. minuty musimy wierzyć przede wszystkim, bo z tą wiarą Ta wiara jest najważniejsza i jeżeli będziemy w to wierzyć, no to po prostu będziemy robić wszystko, mam nadzieję, żeby dobry rezultat utrzymać albo go po prostu osiągnąć nawet w samej końcówce.
Czyżby przed oczami był mecz w Bielsku-Białej, gdzie szybko obejmujecie prowadzenie i szybko tracicie?
No na przykład, no szybko objęliśmy prowadzenie w 60. minucie. Ja mówię o takim, tak, no rozumiem, jak było szybkim straceniu tego prowadzenia, no to jest coś, na co się uczulamy, ale nie tylko po meczu z Podbeskidziem, bo to już mówiłem po meczu tamtym, że to zarządzanie meczem, tymi momentami, taką dynamiką meczu czasem, to też jest istotne i to też zespół się tego musi nauczyć, albo po prostu konkretni zawodnicy muszą też wziąć w takich momentach, nie chcę nawet powiedzieć, że odpowiedzialność za piłkę na przykład, tylko też za jakąś komunikację.
Szybko, w sensie szybko od bólu.
To się na pewno nie może zdarzyć, żeby tak szybko po zdobytej bramce nagle to prowadzenie powiedzmy stracić, jeszcze będąc w naszym momencie, ale tak jak mówię, to nie jest tylko temat z ostatniego tygodnia, tylko już dużo, dużo wcześniej o tym mówiliśmy, o tych pierwszych minutach po straconej czy zdobytej bramce. A tutaj odpowiadając, no to po prostu ja szybkie prowadzenie to mam na myśli takie, że po prostu pierwsza sytuacja nam wpada i dostajemy gdzieś tam skrzydeł, grając u siebie. Kibice też pewnie inaczej wtedy reagują i my sami, dlatego fajnie jakby to się zdarzyło, ale już tak jak powiedziałem, nie łudzę się, że tak będzie.
No z Resovią tak było mniej więcej. Rzeczywiście było w tej waszej grze ostatnio widać większy entuzjazm. To się jeszcze czuć w drużynie cały czas?
Tak, no to jest nasza rola, żeby to utrzymywać, żeby to podtrzymywać. Ja się zgadzam z tym, że ta nasza gra przynosi nam większą ilość takich czystych sytuacji w tym ostatnim czasie. Co jest coś, o czym rozmawialiśmy po tych pierwszych kolejkach, że ta gra teoretycznie się zgadza, natomiast tych sytuacji czystych jest mało w tych ostatnich meczach kilku, no to uważam, że tych sytuacji dobrych było naprawdę sporo. No i teraz będzie sztuka po prostu próbować tą pierwszą, drugą zamienić na gola i w taki sposób sobie spróbować ten mecz ustawić.
Mówiąc o wykorzystywaniu sytuacji, w zeszły weekend Stipe Juric, on zszedł do rezerw, w Białej Piskiej strzelił zresztą bramkę, już abstrahując od tego, że to poziom trzecioligowy, w podobnej sytuacji Maciek Radaszkiewicz też tam zszedł wcześniej do rezerw, pokazał się z dobrej strony, dostał szansę. Juric przegrywa tą rywalizację z Radaszkiewiczem ze względu na formę, umiejętności, czy może dostanie jakąś szansę od was?
Też jakby trzeba powiedzieć, że były zarówno u jednego, jak i u drugiego jakieś problemy zdrowotne, o których nie zawsze my informujemy, bo to nie są jakieś tam często bardzo poważne kontuzje, natomiast urazy, które powiedzmy wyłączają zawodnika z jakiejś części mikrocyklu albo wręcz z całego i wtedy tego zawodnika nie ma w kadrze, my go nie Nie podajemy jakby w gronie, nie wiem, kontuzjowanych zawodników, no bo na moment meczu on już nie jest na przykład, tak jak sytuacja chociażby teraz odpowiadając na pytanie o Marcela. Marcel dzisiaj już trenował w pełni zdrowy, natomiast czy to już jest zawodnik, który jest gotowy do meczu po kilku dniach przerwy, no to to już jakby do naszej i sztabu medycznego oceny. Więc to jest jakby pierwsza kwestia, która gdzieś tam w różnych momentach mogła mieć znaczenie, dlaczego akurat Stipe, a nie Maciek, albo odwrotnie, ale prawda jest taka, że ci zawodnicy między sobą rywalizują i oczywiście my patrzymy na to, że ktoś zdobył bramki w drugiej drużynie, no ale tam zdobywają różni zawodnicy bramki, bo w ostatnim meczu derbowym, pucharowym, na którym też byliśmy, inni zawodnicy zdobyli bramki i też gdybyśmy na każdą bramkę strzeloną w rezerwach mieli reagować w ten sposób, że od razu zawodnika włączamy do kadry, no to umówmy się, no jakby nie do końca o to chodzi. Patrzymy na ich dyspozycję w tygodniu, patrzymy na ich taką energię, którą mają w sobie, na której nam też zależy. Najlepiej, żeby ona była jak najbardziej pozytywna, mimo tego, że to jest oczywiście trudne dla każdego zawodnika być w kadrze albo poza kadrą, albo nawet być na ławce, bo są ambitni i wszyscy chcą grać, więc odpowiadając, ta rywalizacja między tymi zawodnikami po prostu trwa i my na bieżąco będziemy wybierać tego, który nam w naszej ocenie będzie bardziej przydatny.
No może jednak to reagowanie na każdą strzeloną bramkę w rezerwach jest jakimś kluczem, no bo wy ze skutecznością macie ogromny problem. Michał Trąbka strzela piękną bramkę z 30 metrów, no ale Maciej Radaszkiewicz czy Samuel Corral już z pola karnego nie są w stanie bramkarza pokonać. Może nie zapytam, co robicie, no bo pan odpowie pewnie to samo, co cały czas, czyli że pracujecie, staracie się. Jak odblokować tych napastników? No bo chyba teraz żaden nie jest gwarantem seryjnie zdobywanych bramek w ŁKS-ie.
Różne można stosować zabiegi. Ja mogę powiedzieć, że na przykład w tym tygodniu w szatni praktycznie przed i po każdym treningu leciały wszystkie bramki, jakie zawodnicy obecni w szatni zdobywali w swojej karierze na przykład. I jakbyście zobaczyli ten film, no to tam naprawdę na różnych poziomach, w różnych meczach, w różnych momentach swoich karier ci zawodnicy zdobywali bramki, zdobywali piękne bramki, zdobywali ważne bramki, więc to nie jest tak, że my mamy zawodników, którzy nie potrafią tego robić. No po prostu jest taki moment i ja, no oczywiście ja bardzo ubolewam nad tym, bo nawet my o tym rozmawialiśmy, że gdyby taki, okej, nie gdybajmy może, ale są zawodnicy w tej szatni, którzy potrafią bramki zdobywać. Chcieliśmy im w taki akurat sposób o tym przypomnieć może i to się spotkało gdzieś tam z fajnym takim zainteresowaniem, bo nagle przed tym telewizorem tam stało 30 ludzi i się gdzieś tam nawzajem uśmiechało, no bo widzieli, przypominali sobie momenty, że potrafili to robić. My tego potrzebujemy po prostu, no jakby najnormalniej w świecie my nie chcemy popaść teraz w jakąś skrajność, że my pójdziemy tylko w rozmowę o golach, bo ja uważam, że w tej grze jest dzisiaj naprawdę dużo dobrego i nie chcę być, no nie wiem, tylko powiedzmy kibicem, który będzie mówił, że nie, no dobra, nic się nie zmieniło, dalej tam jest takie samo, bym powiedział na G słowo, ale się powstrzymam, no bo widzę jakiś postęp po prostu w tym, no i my też moglibyśmy machnąć ręką, powiedzieć, dobra, sezon stracony, no jakby no nie wpada nam ta piłka, no to już dajmy sobie spokój, idźmy do domów, już rozjedźmy się po prostu. No ale no nie, ja nie umiem tak w życiu postępować, nie, po prostu nie zrobię tego, nawet po prostu jak będzie, nie wiem, wszystko przeciwko tutaj nam i nic nie będzie świadczyło o tym, że może się ta sytuacja poprawić, no to my od tego jesteśmy, żeby w to wierzyć i tak jak mówię, nam są potrzebne gole, ale też nie chcemy iść tylko w kierunku takim, że po prostu już tylko gole, no bo my musimy też zadbać o to, co pan powiedział, że ta poprawa w grze jest, że ten entuzjazm jest i my musimy to po prostu podtrzymać.
Ja też patrząc z drugiej strony już indywidualnie, Samuel Corral tylko wiosną miał na swojej nodze bądź głowie ile? 6-7 punktów dla ŁKS-u.
6.
No to teraz wy nie bylibyście na 7.
No 7. No tak.
miejscu w tabeli, no to tylko bilibyście się z Koroną czy Arką o ten bezpośredni awans. No i chyba to jest klucz tego wszystkiego, no bo ta liga sprawia wam prezent, wy nie wygrywacie od dwóch spotkań, jesteście cały czas w czołówce tak właściwie, w kontakcie. No ale trzeba chyba w swoje ręce, w swoje nogi, w swoje głowy wziąć wszystko, no i zacząć seryjnie wygrywać i seryjnie te bramki strzelać.
Tak, no ja mam jakby mam świadomość tego, że my piszemy pewną historię. Ta historia mi się, jeżeli chodzi o grę, całkiem podoba. Natomiast teraz trzeba znaleźć bohatera tej historii. Tak bym to określił i kogoś, kto po prostu weźmie na siebie ten ciężar zdobywania goli. No i my takie osoby oczywiście szukamy, próbujemy tych zawodników, których mamy, z nich wydobyć po prostu to, żeby ta piłka w końcu zaczęła im po prostu wpadać i żebyśmy dzięki temu punktowali. No to nic odkrywczego, natomiast tak jak powiedziałem, no, musi się znaleźć jakiś bohater tej historii.
Może tam zamiast tych bramek w szatni trzeba gladiatora puścić. Ale tak na serio chciałem, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja się zgadzam z tym, że gra się poprawiła, ale to jest, no bo mówi pan, że no, nie można myśleć tylko o golach, bo wcześniej mogliśmy narzekać, że ŁKS trochę za mało sobie tych sytuacji kreuje. Teraz jest trochę lepiej, tych sytuacji jest więcej, no ale znowu kręcimy się cały czas dookoła tego, że no nie ma komu ich wykorzystać. Chyba najbardziej bramkostrzelnym Hiszpanem wiosną to jest, no, ex aequo Pirulo i Nacho.
A jeszcze dopytam, pan analizuje ta XG, XA, tą statystykę w ogóle? Patrząc pod uwagę na...
Tak, oczywiście. I oprócz tego, że poprawiła się statystyka posiadania piłki w każdym praktycznie meczu, no to my, jak już pan o tym wspomniał, XG mieliśmy większe niż Miedź Legnica na przykład.
No Mówię właśnie, że o spotkanie, no to.
Więc to nie jest tak, że my gramy, nie wiem, wszerz, gramy na posiadanie piłki, czy nie wiem, nie rozmawiamy o tworzeniu sytuacji, no po prostu to był jakby pierwszy krok, który my musieliśmy wykonać jako zespół, czyli zacząć czy wrócić do stwarzania klarownych sytuacji, bo wcześniej naprawdę jak sięgałem pamięcią, kiedy została stworzona jakaś taka czysta okazja, 1 na 1 z bramkarzem, jakieś wyjście sam na sam, czy po prostu dobra taka czysta, czysta okazja strzelecka w polu karnym, to tego brakowało. No w ostatnim czasie to się poprawiło i tak jak mówię, czy to wejścia, liczba wejść w pole karne, czy jeszcze inne tego typu statystyki, które po prostu wskazują na to, że my przy tej bramce zaczynamy być coraz groźniejsi, no to wszystko się jakby zgadza. Dlatego mówię, że jakby ja nie chcę pójść w kierunku tylko takim, że nie no, grają do tyłu, grają do bramkarza, grają wszerz, bo nawet jakby ktoś śledził, jakby no właśnie my jesteśmy w tej uprzywilejowanej sytuacji, że my to mamy czas i to jest nasza praca, że my możemy to też oglądać, ale często te akcje właśnie, które zaczynają się gdzieś od zagrania do bramkarza, od budowania od tyłu, to często na końcu one są tymi właśnie, które nam przynoszą najbardziej takie czyste, klarowne sytuacje, więc jak mogę zaapelować do wszystkich, no to po prostu patrzmy na to szerzej. No ja też kibicuję, żeby tej drużynie i tym zawodnikom i też chciałbym, żeby oni zdobywali gole, żebyśmy robili punkty. I wierzę, że tak po prostu będzie, no ale no nikt z nas nie może wejść na boisko za nich, tylko my możemy, nie wiem, wpływać na to, żeby oni w taki czy inny sposób po prostu czuli się na tyle zmotywowani, nawiązując do tego gladiatora, no ale gdybyśmy puścili tylko tego gladiatora, no to byśmy mieli być może tam 11 wojowników, którzy znowu zagraliby na 0 z tyłu, ale to 0-0 nas już nie może zadowolić. No jesteśmy w takim momencie sezonu, że my musimy zarówno dobrze bronić, jak i kreować, tworzyć sytuacje i po prostu jeszcze je wykorzystywać, gdzie jest potrzebna i zimna krew, i pewnie koncentracja, czasem determinacja do tego, żeby tego gola zdobyć, a czasem po prostu spokój. I my ten balans dalej musimy umieć zachowywać mimo coraz już trudniejszego momentu, powiedzmy, pod względem etapu sezonu.
Jeżeli nie ma więcej pytań, kończymy konferencję prasową. Ja przypomnę, jutro 20:30 mecz 27. kolejki Fortuna pierwszej ligi ŁKS Sandecja Nowy Sącz. Zapraszamy bardzo serdecznie na to spotkanie.
Dziękuję.